Budowana przez nas farma fotowoltaiczna w Zwartowie jest zlokalizowana na działce o powierzchni trzystu hektarów, czyli gdyby to był jeden równy kawałek, to miałby kilometr szerokości, trzy kilometry długości. Będzie to największa elektrownia w Europie Środkowo-Wschodniej po wybudowaniu. Nasza inwestycja spowoduje uniknięcie emisji C O dwa na poziomie sześciu milionów ton w swoim cyklu życia. I skorzystają na tym po pierwsze mieszkańcy regionu, w którym będzie produkowana ta energia, gdyż alternatywnie byłaby produkowana z paliw kopalnym, kopalnych, i będziemy dostarczać tę energię naszym klientom, którzy podpisują z nami umowy na dostawy. W tej chwili w Polsce mamy zainstalowane w O Z E około dziesięć gigawatów mocy, co dzieli się na sześć gigawatów w wietrze, trzy gigawaty w fotowoltaice i tysiąc megawatów w pozostałych technologiach. W najbliższych latach będziemy mieli dynamiczny wzrost inwestycji głównie w fotowoltaice i wietrze, ponieważ są to technologie, które są najbardziej uzasadnione ekonomicznie i w ciągu najbliższych dziesięciu do piętnastu lat powinniśmy zbudować około trzydziestu gigawatów w fotowoltaice, czyli zwiększyć moc dziesięciokrotnie i porównywalną wartość w wietrze, czyli skala inwestycji to będzie pięcio-sześciokrotny wzrost mocy zainstalowanej. My jako Respect Energy skupiamy się i nasze kompetencje głównie leżą w obrocie energią, rozwoju projektów. Jesteśmy bardzo dobrze umocowani na polskim rynku energii i szukaliśmy partnera, który jest tak samo profesjonalny w zakresie realizacji inwestycji. Rozpoczęliśmy współpracę z Goldbeck Solar z myślą o długoterminowej współpracy i realizacji szeregu projektów fotowoltaicznych w Polsce. Naszym celem jest budowa około trzystu pięćdziesięciu megawatów mocy rocznie przez najbliższe pięć lat, czyli zgodnie z planem powinniśmy zbudować tysiąc siedemset pięćdziesiąt megawatów mocy zainstalowanej w fotowoltaice.